Witam, dziewiętnastego maja dwa tysiące szesnastego, renowacja niemieckich damek. Akcja Ogród. Polega to na tym, że odnawiam stare niemieckie rowery w kolorze żółtym, czerwonym. Na tym umieszczam kwietniki i ładnie ukwiecone rowery dodają kolorytu ogrodowi. Teraz rowerek prosto ze Szwajcarii zostanie dodatkowo ubarwiony. Już kółka pomalowałem. Teraz czas na błotnik i inne, i inne części. Robimy to sprayem, żeby to jak najbardziej było estetyczne. Dbałość o ogród, przebywanie wśród kwiatów, to jest wypoczynek i samo zdrowie. Tutaj mamy już ładnie to zrobione. Teraz wnętrze zrobimy troszkę w ciemniejszym kolorze. Również tutaj pedała ubarwimy troszeczkę lakierem, żeby to wyglądało jak najładniej. No, dwukrotne malowanie z pewnością doda kolorytu. Również te motywy tutaj należy poprawić i rowerek będzie jak nowy. Tutaj troszeczkę ramę muszę poprawić, bo jest wyświechtana. Natomiast oryginalne napisy zostawimy, ponieważ to jest to, co powinno być. Za chwilkę będę kontynuował, po czym pokażę, jak to się prezentuje w naturze. Tak więc rower nabiera już właściwych kształtów, barw, także uroczo będzie wyglądać. Jeszcze troszkę szczegółów tylko tutaj poprawię. Konkretnie tutaj uchwyty zrobię w kolorze również takim samym jak pedała. Nikiel pozostawię, aczkolwiek może z biegiem czasu pomaluję na kolor złoty. Tymczasem jednak pozostawię niklowane, ponieważ ten nikiel bardzo ładnie tutaj wygląda. Tak więc rowerek jest już wstępnie zrobiony. Do niego przyjdą tylko kosze z kwiatami, przyjdzie kosz tutaj, jak również z przodu. Tak więc rowerek będzie gotowy. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.